Cudnego. Ośmielę się stwierdzić, że jednego z twórców siatkówki wołomińskiej. Wspominamy tego człowieka na co dzień, a dziś chcemy uczcić jego pamięć. Dziękuję panom trenerom, panom zawodnikom, którzy poświęcili swój czas. Jest z nami pan prezes Mazowieckiego Związku Piłki Siatkowej, pan Jarek Białkowski. I w tym momencie jest z nami również pani Irena Piłk, osoba o szerokim sercu, kochająca siatkówkę, wspierająca nas w sposób, w jaki tylko może. My również w tym momencie, jak pani Ireno, pozwolę sobie, stanąć. Dziękujemy. Może pan prezes.
Szanowni Państwo, przede wszystkim dziękuję, Panie Prezesie, za zaproszenie. Chciałbym na chwilę wspomnieć pamięć prezesa honorowego, który był harcerzem, uczestnikiem akcji Burza, również wspaniałym kierownikiem wieloletnim, który przyczynił się do rozwoju siatkówki w Wołominie. Dziękuję bardzo za zaproszenie, dziękuję za pamięć i pielęgnację tej pamięci. Ze swojej strony chciałbym podziękować obecnemu prezesowi za zaangażowanie i pracę i wręczyć mu medal Przyjaciel Mazowieckiej Siatkówki. Proszę, panie prezesie, dziękuję bardzo, trzymam kciuki i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo. Pani Ireno, to dla pani od klubu. Jeszcze zajmę Państwu chwilkę. Pan prezes wręczy honorowe medale Mazowieckiego Związku Piłki Siatkowej. Są to medale dwudziestopięciolecia i pierwszą osobą wyróżnioną przez Mazowiecki Związek jest pan Sebastian Tufta, członek zarządu U K S Huragan Wołomin. Kolejną osobą wyróżnioną przez Mazowiecki Związek Piłki Siatkowej pan Lech Przychodzień, działacz, społecznik, siatkarz, zaprzyjaźniony z Huraganem Wołomin, Wyszków.
Gratuluję. Kolejną osobą wyróżnioną jest pan Robert Urbanowski, ambitny młody trener z perspektywami. Prosimy również o podejście do pana prezesa, pana Kamila Majewskiego, trenera K S Huragan Wołomin. Odprowadzał żonę z dzieckiem, wybaczmy mu. I jeszcze jedno wyróżnienie, proszę Państwa, ono wymaga słowa powiedzenia. To wyróżnienie jest dla pana dyrektora Krzysztofa Gabary. Osi Wołomin, człowiek, który współpracuje z nami, bez jego wsparcia klub praktycznie nie miałby grać. Tak? Gramy tu, powiem, że z sukcesami. Pan Gabara dzisiaj jest nieobecny na uroczystościach z uwagi na to, że jego mama zmarła dwudziestego piątego grudnia, więc myślę, że obecność, nieobecność pana Krzysztofa jest, a ja osobiście przekażę. To byłoby wszystko. Dziękuję Państwu serdecznie. Wracamy do rozgrywek.